Jasper, witam. Witam serdecznie w miejscowości Ustka nad morzem. Słuchajcie, bo czatu nie widać. Nie widać czatu. No, bez czatu będzie. Bez czatu będzie, widzowie. W Ustce jesteśmy. W miejscowości Ustka. Jesteśmy w Ustce, widzowie. W Ustce jesteśmy. Czekajcie, zaraz spróbuję włączyć czat. Spróbuję włączyć czat. Julek, Nikola, Malwina i Maja. Julek, Nikola, Malwina i Maja. Tak, to będzie to. Tak, proszę.
Ile pan tu wybrał? 4. 40 zł.
Ile?
40.
Mogę być torebeczkę jeszcze jakąś?
Torebeczka.
Dziękuję. Już jestem, widzowie. Muszę kupić prezenty. Dla Nikoli, Julka, Malwiny i Mai. Nie wiem, widzowie, czy tam piszecie na czacie, bo nie mogę czatu włączyć. Nie mogę czatu włączyć. Nie wiem, właśnie na telefonie czatu. Dzień dobry, będzie tak. Rosół z dużą ilością klusek. I do tego będzie, macie dewolaja?
Nie.
To schabowy. I surówka z marchwi.
Dobrze, surówki będą do wyboru przy odbiorze, a ten schabowy ma być z ziemniakami czy z frytkami?
I z frytkami. I kola do tego jeszcze.
To napoje osobno przy barze, dobrze?
Dobrze.
To będzie wszystko?
Tak.
Raz rosół. To wyszło 40 zł.
Słucham? A, tak, to jest moje. Dziękuję. Spróbuję ten czat, widzę, włączyć. Ale wątpię, że mi wyjdzie. Pytanie czatu, wiadomości. Mamy 62 osoby na live. Witam serdecznie. Jesteśmy w miejscowości Ustka nad morzem. Niedługo jedziemy z Ulanim do PMA w Krakowie. Jedziemy do PMA w Krakowie. A Ulani kupi bilety. Jedziemy do Krakowa. I tam, gdzie Ulani mieszka. Jedziemy na PMA. Już udostępnimy jego live'a, widzowie. Mam 58 osób na live. Witam serdecznie. Zostawcie suba, widzowie. Zostawcie suba. Zostawcie suba, widzowie.
Jesteśmy w Ustce, miejscowości Ustka nad morzem. Z panem Ryszardem, widzowie. Chciałem się jak na świeci, bo się kąpałem dopiero dzisiaj, widzowie. Jestem po kąpieli, dlatego tak się teraz świecę. Nos mi się świeci, ta polik. Jestem wykąpany. Mam 59 osób na live, 59 osób. To dużo. To dużo osób jest na live. Niam, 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 widzowie. Widzowie, niam, niam, zjedzcie klusek. Niam, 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 rosołek, niam, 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 niam. Niam, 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 rosołek, niam, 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 niam. Dobre, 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 dobre. Z podwójną ilością klusek. Dobra, widzowie, już wyszliśmy. Wyszliśmy, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba. Dla zasięgu. Idziemy na port, widzowie. Port w Ustce. Port w Ustce. Tam będę, widzowie, na porcie w Ustce. Będę, widzowie, na porcie w Ustce. Będę czekał na widzów. Jeśli jesteście z Ustki, to możecie przyjść na port. Możecie na port przyjść, widzowie. Bo będę na porcie w Ustce. Zostawcie, widzowie, łapkę w górę zasięgu. Łapkę w górę dla zasięgu zostawcie i suba. Dzisiaj chyba, widzowie, statek Dragon nie pływa. Bo padał deszcz i padał całą noc deszcz, to chyba nie będzie dzisiaj pływał statek Dragon.
Bo jest zburzone morze, widzowie. Jest zburzone morze, widzowie. Ta nie pływa dzisiaj statek Dragon. Dzisiaj nie pływa statek Dragon, widzowie. Nie ma statku Dragon. Idę, widzowie, przez most. Przez most idę do czołgów. Do czołgów.
Natura.
Przez most idę. Widzowie, przez most. I będę kierował się w stronę paintballa, paintballów. Paintballa, paintball. Przepraszam, ile kosztuje przepłynięcie się tym?
75 zł.
75 zł?
Tak.
I na ile osób może być?
18 osób wpuszczamy.
To znaczy, że mogę wziąć czterech kolegów ze sobą też?
Tak.
No dobrze, dziękuję. Dobra, widzę, przechodzimy most. Przechodzimy most, widzowie. Idę na paintballe, widzowie, na paintballa. Będę czekał na paintballi na kolegów.
Cześć,
To jest, proszę pani, oszustwo. Ja robiłem zdjęcia, zapłaciłem kartą kredytową i ani nie dostałem zdjęcia, ani nie dostałem pieniędzy, zwrot pieniędzy.
O.
A wydałem multum pieniędzy na trzy zdjęcia, wydałem multum pieniędzy z karty kredytowej i nie dostałem ani zdjęć, ani pieniędzy.
O.
To jest zwykłe kłamstwo, oszustwo i kłamstwo.
Zobaczymy, no, zobaczymy. Zobaczymy.
Pani zobaczy, pani, tego panią ostrzegam, żeby pani wiedziała o tym. Dobra, przepłynęliśmy, przeszliśmy przez most. Przeszliśmy przez most, widzowie. Przeszliśmy przez most. Jestem za mostem, widzowie. W porcie Łusce, za mostem. Powtarzam, jestem w porcie Łuska, jestem w porcie Łuska, jestem w Łusce, w porcie za mostem. Za mostem. Idziemy na paintballa. Idziemy na paintballe, widzowie. To jak się te paintballe szło? Przepraszam pana, jak się szło na paintballe, bo zapomniałem drogi.
Nie wiemy, my nie stąd.
Proszę, dziękuję. Idziemy na paintballe, widzowie, na paintballa. Dzień dobry. Przepraszam, mam pytanie. Jak iść na paintballe, bo tu wczoraj szliśmy z kolegami, zapomniałem drogi, na paintballe.
Paintball?
Tak, tutaj szliśmy gdzieś, tutaj.
No tutaj jest tylko, są bunkry, może na bunkrach poszli.
<clears throat> A jak dojść do bunkrów?
No, bunkry są, proszę pana, 50 metrów stąd po prawej stronie.
Tam, tak?
Tak.
I muszę iść tak prosto i skręcić w lewo, czy jak?
Po prawej stronie, po lewej stronie ma pan port.
Dobra, dziękuję. Idziemy, widzowie, na bunkry. Idziemy na bunkry.
Przepraszam, bo ja się sprawdzę, gdzie tu są paintball, bo wczoraj byliśmy na paintball.
Tutaj na bunkrach. Już panu pokażę, proszę przejść.
Niech pan pokaże mi, bo ja tutaj drugi raz dopiero i ja zapomniałem. Właśnie. Dzień dobry. Witam panie serdecznie. Spotykamy się po raz drugi.
Tak, to prawda.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dawid. Dzień dobry, Dawid.
Dzień dobry.
Czekam na kolegów, to będziemy we czterech też będziemy grali.
Dobra.
Dobrze, nie ma problemu.
Ile było tam za cztery osoby?
45 zł jest za osobę. Jedną.
A za cztery będzie ile?
180.
180. Dwie stówki wystarczą, żeby zapłacić?
No.
No tak, wydamy resztę, nie ma problemu.
No a do ładowania do paintballa to po ile?
Po 15 zł.
15 zł. Wie pan, gdzie wczoraj dostałem kark? Kark, źle się czułem, bo mi dostałem paintballem w kark, tutaj dostałem żyłę. Trafiono mi tutaj, a później trafiono mi centralnie to zakręciło mi się tak dziwnie w głowie. Nie wiedziałem, o co chodzi, więc się ogomociłem i zacząłem strzelać dopiero później, bo nie wiedziałem, co się dzieje w ogóle z sytuacją. Bo zostałem centralnie tutaj i miałem całe zamazane i nie wiedziałem, co się dzieje, tak mi się zakręciło w głowie, wie pani, nie powinien celować mi ogólnie, moim zdaniem, w szyję, bo jak celuję w szyję, to może mi się stać krzywda wielka.
No tak, ale to czasami po prostu niefortunnie poleci i to tak wychodzi czasami mimo wszystko.
Pani zdrówko. Przychodźcie, widzowie, na paintballa, przychodźcie na paintballa. Za mostem, na paintballa. Za mostem, widzowie, na paintballa przychodźcie, ziomki. Osoby, które wczoraj były ze mną, to wiedzą, jak tam dojść. To wiedzą, jak tam dojść. A przepraszam panią, a strzelając z tego to ile? Słucham? To nie można strzelać z tego.
Nie, nie, nie można. Mamy swoje testowane,
Tylko z tego. I do czego się strzela?
Do wszystkiego, co tam stoi.
I za to są jakieś punkty?
A nie, to jest tylko strzelanie.
Aha, rozumiem. Panie zbierają, widzę, napiwki.
Tak, zbieramy.
Przypłynął dragon. No to się myliłem, dragon przypłynął. Przypłynął dragon, widzowie, dragon przypłynął. Nie myliłem się. A myślałem, że nie pływa dzisiaj.
Tam mamy bliźniaczek. Ja to bliźniaczek. Ania. Bliźniaczek, Brodarz Miłości, Ania, Olki mama i Gabryś. Przepraszam, skasuje pani mi to? Przepraszam.
Zielony, fioletowy i różowy.
Ile?
32.
Oj Boże no.
To będzie 33 zł.
Z tymi kobietami jest tylko problem, prawda?
Nie wiem.
Już jestem, widzę, czekam, jak most się otworzy dla widzów. O, Pershing z 13 posterunku.
I don't speak Polish.
Pershing from movie, 13 posterunek. Pershing, good dog, good dog.
Good dog.
Hej Pershing. Cześć Pershing. Cześć Pershing, cześć. Ale słodziutki. Pershing. Ty wariacie. Ty wariacie, ty mój. O tak, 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 o, tak, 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 tak. Słodziutki. Przepraszam, mogę ci pogłaskać? Pershing, ty wariacie mój. O tak, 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 ja też cię kocham. Ja też cię kocham, ja też cię kocham. Tak, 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 tak. <laughs> Ale ja widział. Przepraszam, koleżanko, przypominasz Kleo. Kleo przypominasz bardzo, ci bardzo do niej podobna. Po urodzie i po twarzy jesteś podobna do Kleo. Można powiedzieć, że i jakbyś była sobowtórką Kleo.
Mhm.
Tylko zaśpiewała, tylko ładnie pan na pewno śpiewasz ładnie.
Okay.
Cześć, Dawid. Miło poznać. Dawid Jasper, może mnie kojarzysz z YouTube.
You don't understand.
Dawid Jasper, famous YouTuber.
Oh, YouTuber. Okay.
Yes, I do live stream. 20,000 people are watching me right now on stream.
Okay. That's nice.
I have 20,000 hands up on my live.
That's good. Okay, so bye.
Bye bye. Jeszcze 6 minut, 6 minut. 6 seconds, 6 seconds. 6 seconds. Ale słodki piesek. Gryzie?
Cześć, Dogu. Cześć, Dogu. Cześć. Cześć, przywitam się z tobą, tak. Ja też cię kocham. Ja też cię kocham, tak. Czy psa we mnie? Bo głaskałem pieska teraz. O, ona do mnie woli. Ona do mnie woli na miłość, tak, na miłość, tak, na miłość, tak, ona miłość. Tak, na miłość wielką, tak, na miłość wielką, tak, na głaskanko. Kocham go. A przepraszam panią, a gdzie bilety można kupić tutaj?
Koleżanki.
U koleżanki ile bilet?
75.
I to szybko jedzie?
Tak.
Jak szybko?
No, na płaskim morzu to do 100 km na godzinę.
Serio?
No.
O kurde, to się muszę zastanowić nad tym logicznie. Czy życie mi miłe? Czy życie mi miłe? Zaryzykuję.
Tak? Jedna osoba?
Tak. Tak, jedna osoba.
75 zł.
A już miejsce jest zajęte.
Nie, jeszcze są wolne miejsca, spokojnie.
My 80 osób na live. Zostawcie łapkę, widzowie, zostawcie łapkę. Zostawcie łapkę, widzowie, łapeczkę w górę. Mamy 101 łapek, dziękuję.
Raz gołąbek, raz klops i raz ziemniak.